W regionie, obchodzone od 1978 roku. Cieszymy się, że przez te wszystkie lata Dni Broku i Puszczy Białej stały się lokalnym symbolem rozpoznawalnym nie tylko w powiecie czy województwie, ale i w całym kraju. To święto, które co roku przyciąga rzesze turystów, gości i miłośników naszej kultury z różnych stron Polski jak magnes. Wierzymy, że wspólne świętowanie potrafi łączyć pokolenia. Dlatego dziś jak zawsze nie zabraknie atrakcji dla każdego, niezależnie od wieku. Organizatorami 45. Dni Broku i Puszczy Białej są burmistrz miasta i gminy Brok, pan Sebastian Oczkowski.
Przypominać o naszych korzeniach, wartościach i bogactwie lokalnej kultury. Dzięki bogatemu programowi, koncertom, turniejom, konkursom, każdy znajdzie tu coś dla siebie. Z roku na rok rozwijamy tę imprezę, wprowadzamy nowe pomysły, słuchamy mieszkańców i gości, by tworzyć przestrzeń nie tylko do zabawy, ale i do wspólnego przeżywania. Ale Brok to nie tylko święto, to codzienność, rozwój i wspólna praca. Szanowni Państwo, niedawno minął rok od momentu, gdy objąłem zaszczytny urząd burmistrza gminy Brok. Był to czas pełen wyzwań, intensywnej pracy, ale i wielu spełnionych obietnic. Warto wspomnieć o kilku zrealizowanych przedsięwzięciach. Wspólnie z gminami Małkinia Górna, Zaręby Kościelne i Nur przygotowaliśmy strategię rozwoju naszych gmin na lata 2024-2030. Zakończyliśmy remont miejsca widokowego przy plaży. Rozpoczęliśmy prace konserwatorskie przy kościele parafialnym. Wybudowaliśmy blisko 1,5 kilometra dróg i chodników na osiedlu Ludwinowo. Powstała nowa stacja uzdatniania wody i sieć wodociągowa w Kaczkowie Starym. Zrealizowaliśmy budowę bieżni lekkoatletycznej i skoczni w dal przy naszej szkole. Zakończyliśmy remont ulicy Głębokiej i zbudowaliśmy ponad 2 kilometry dróg z destruktu asfaltowego. Zakupiliśmy 2 pojazdy na potrzeby referatu gospodarki komunalnej, a także nowy samochód na potrzeby ekodoradcy.
Wszystkich tych osiągnięć nie będę ich doczytywała, bo jest ich naprawdę dużo, ale podsumowując, Amelia jest mistrzynią w 4 dyscyplinach sportowych szczebla powiatowego, wicemistrzynią w 4 dyscyplinach szczebla powiatowego i międzypowiatowego, dwukrotną brązową medalistką w 2 dyscyplinach sportowych szczebla.
Pięknego Mazowsza. I taką osobą jest właśnie pani dyrektor Ewa Młynarczuk.
Której teraz w imieniu pana marszałka ten medal wręczymy razem z panem burmistrzem. Szanowna pani dyrektor, w imieniu pana marszałka mam zaszczyt wręczyć pani medal Promazowia jako wyraz uznania dla pani działalności i zasług. Życzę, żeby ten medal był motywacją do dalszej pracy, jeszcze dużo pracy przed panią, patrząc na piękny uśmiech i energię, to jeszcze na pewno dużo pracy na rzecz nie tylko tutaj miasta i gminy Brok, ale także i powiatu i województwa. Gratuluję serdecznie, wszystkiego, wszystkiego najlepszego.
A przede wszystkim chciałam podziękować burmistrzowi, panu Sebastianowi Oczkowskiemu, który jest wnioskodawcą. To dla mnie dużo znaczy. Pan burmistrz chociaż rok czasu urzęduje, ale szybko zorientował się, co w moim zakresie obowiązków należy, jaką pracę wykonuję i docenił to. Dla mnie to jest to ogromny, ogromny zaszczyt. Dziękuję również wszystkim osobom, z którym do tej pory miałam zaszczyt współpracować i współpracuję nadal, ponieważ bez tych osób takiej nagrody bym nie otrzymała. Dziękuję Wam za tą pracę ze mną. Czasami nie jest łatwa, ale mam nadzieję, że wybaczycie mi, jeżeli czasem głos podniosłam. Ta nagroda jest wspaniała, ale też mobilizuje do dalszej pracy, więc mam nadzieję, że myślę, jestem pewna, że dołożę wszelkich starań, żeby dalej rozwijać naszą lokalną społeczność, nasz region, a także promować całe Mazowsze. Jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję za tą nagrodę, za ten medal.
Tak powiedzieć, bo my tu jesteśmy dzisiaj gośćmi i liczymy na to, że Państwo nam pokażą piękno właśnie tej miejscowości. Pragnę wyrazić swoje gratulacje. 45 lat tego święta, Dni Broku i Puszczy Białej. Od 78 roku, to jest rok, w którym ja się urodziłam, więc tym bardziej czuję pewne przywiązanie do tej daty. Proszę Państwa, takie imprezy, takie uroczystości przywiązują lokalną społeczność do lokalnej tradycji, do miejsca urodzenia, pochodzenia, miejsca, skąd wywodzą się nasi przodkowie. Takie uroczystości podkreślające właśnie te więzi są niezwykle potrzebne i niezwykle cenne. To, w jaki sposób Państwo angażują się właśnie w te działania, w to, żeby podtrzymywać też naszą lokalną tradycję, naszą kulturę kurpiowską, Puszczy Białej, Puszczy Zielonej. To jutro właśnie będzie też duży festiwal, który będzie prezentował tę kulturę. Jest dla mnie niezwykle cenne, niezwykle ważne, gdyż sama czuję się przywiązana właśnie do tej kultury i moje korzenie także pochodzą z tej kultury kurpiowskiej.
Obserwując właśnie, jak Państwo tutaj działają, serce rośnie, gdyż jest to wyraz tego, że Państwa społeczeństwo buduje się w ten sposób, buduje społeczeństwo obywatelskie, które właśnie przez oddolne działania, przez działania stowarzyszeń, grup nieformalnych podtrzymuje tradycję i kulturę tej ziemi.
Realizujecie tą budowę wspólnoty, choćby dzisiejszą uroczystością, ale też, jak słyszę o wielkim zaangażowaniu i powitaniu kół gospodyń wiejskich czy Ochotniczych Straży Pożarnych, to jest niezwykle istotne, żeby tą wspólnotę budować. I to jest też dzisiaj dobra okazja, aby właśnie wszystkim podziękować za to, że tą wspólnotę budują, bo nie tylko materialnymi osiągnięciami gmina stoi, chociaż one są ważne, najbardziej widoczne. Życzę zatem, aby wszystkie plany pana burmistrza się spełniły, aby finanse gmin w następnych latach były bardzo dobre, tak jak to było w latach poprzednich. Teraz troszeczkę pewnie będzie jakiś moment zawahania, ale mam nadzieję, że on będzie trwał dość krótko i nastąpi znów era złota dla samorządów gminnych, właśnie takich małych, takich jak gmina Broki, tak jak wiele, wiele innych gmin na Mazowszu. Życzę zatem dużo optymizmu, a na dzisiejszy dzień, na dzisiejszy wieczór dobrej zabawy i budowania tej wspólnoty mieszkańców gminy Broki. Wszystkiego dobrego.
Mazowieckiego, które od roku mam zaszczyt reprezentować jako radny województwa, również przedstawiciel waszego terenu. Chciałem serdecznie pozdrowić w imieniu pana marszałka Adama Struzika, ale też pozostałych członków zarządu, szczególnie pani Ewy Janiny Orzełowskiej, która jest też bardzo tutaj silnie związana z tą wspólnotą i z tym samorządem miasta i gminy Brok. Chcę powiedzieć, że na naszych spotkaniach często rozmawiamy o waszej miejscowości, bo ona jest taką perełką, jeśli chodzi o województwo mazowieckie i to pod względem różnorakich walorów i przyrodniczych, co oczywiste, ale też i historycznych i po prostu tu są wspaniali mieszkańcy, a w lato też bardzo wielu, bardzo wielu gości. Stąd też chciałem też powiedzieć, ale też pogratulować panu burmistrzowi tych osiągnięć, które tutaj zarysował dosłownie w kilku zdaniach, ale mogę zaświadczyć jako radny, który ma dostęp do wiedzy, do informacji, że tutaj miasto i gmina Brok bardzo aktywnie korzysta ze środków województwa mazowieckiego, pozyskuje pieniądze na nie tylko działania inwestycyjne, ale także na różnego rodzaju inne działania w obszarze kultury, sportu. I naprawdę jestem pełen podziwu, jako też były samorządowiec, że pan burmistrz, tak jak zostało też już powiedziane, od roku jest burmistrzem, a tak aktywnie wszedł w tę kadencję, bez straty, można powiedzieć, czasu i to jest naprawdę wielkie osiągnięcie, także gratuluję serdecznie. Życzę dalszego dobrego rozwoju takiej aktywności, bo naprawdę warto.
Na koniec tylko powiem, że tak jak tu spoglądam na te cyfry, 45. wydarzenie, to tak nieładnie się chwalić, ale byłem chyba kilkanaście razy tutaj też, co prawda wcześniej jako wójt gminy Wąsewo, a teraz jako radny województwa i niech te wydarzenia trwają, będą organizowane przez kolejne lata, bo tak jak tu się w kuluarach rozmawia i z panem profesorem Włodzimierzem Klucińskim, który był rektorem w czasach moich studiów na SGGW. Zawsze co roku się właśnie tutaj spotkamy. To jest jeden też z motywatorów, panie profesorze, żeby przyjechać na te uroczystości. I jak się w kuluarach rozmawia, to każdy chętnie tu przyjeżdża, mile wspomina ten czas.
Również na przyszłość. To, co robicie tutaj Państwo, choćby właśnie dzisiaj, ale również jutro, jeśli chodzi o kulturę regionalną, to zasługuje na najwyższe słowa uznania. Nie dość, że kontynuujecie tą długą, dobrą tradycję, to rozwijacie ją twórczo i jutrzejsze przedsięwzięcie, ja znam trochę szczegółów, pytałem o nie, robi wielkie wrażenie. Jest przedsięwzięciem, myślę, że na skalę Mazowsza, może nawet tej części Polski. Wielkie słowa uznania dla pana burmistrza, dla wszystkich współorganizatorów, tutaj osób pracujących, współtworzących to wydarzenie, bo to jest również wielka chwała dla ziemi ostrowskiej.
Ze Straży Granicznej, a tu Straży Granicznej nie ma, no nie, bo tu jest Polska po prostu. Szanowni Państwo, ja gratuluję Państwu tego wspaniałego rozwoju. Koledze burmistrzowi również za zaproszenie. I tutaj mamy takie skromne, skromne upominki. Zaraz z której strony akurat chyba dobrze odwrócę. Lokalnej naszej artystki, piękne kwiaty i nie tylko. Także życzę wspaniałego rozwoju i spędzonego miłego dzisiaj wieczoru. Dziękuję, Sebastianie.
Myśleć o tobie, widziałeś to, chciałeś być blisko. Już mi robię ciszę, w na płycie, chcę być tylko bliżej, słońce coraz wyżej, ja zniknę ze sobą, twoją narzeczoną, słyszę brudne słowa. Masz to coś, co spać nie pozwala, chłodny prąd, zimny naprawdę. Podróż do każdej strony świata, Tokio, Paryż, Praga, znów do ciebie wracam, wracam. Masz to Czuję, że zabierasz ze mnie siłę. Czemu daję ci kolejny kredyt szans? Zdjąłeś płaszcz, a ubrany jesteś w ciszę. No powiedz coś, powiedz coś, oh, oh. Myślę, że to w końcu kiedyś minie. Gdy cię nie ma, krzyczy tu do pustych ścian. Mówisz, że brakuje mi do innej. No powiedz co, powiedz co, oh, oh. Gadam, gdy powinnam milczeć. Gadasz, małą frazę z klisze. Bo dla nas wszystko jak zostawi tak. I nawet kiedy ból wybijamy znów, te same fale. Cichy mur zabiera ci na ból, uśmiech ja nie chcę więcej. My tacy sami, a my tacy sami, znów my tacy sami, a my tacy sami, znów my tacy sami, my tacy sami, my tacy sami, a my tacy sami, hej! Szklany dom, fundamenty z pustych myśli. Stare klisze bledną w oczach pośród gwiazd. Czuję, że ktoś wygrywa ze mną wyścig, więc powiedz kto, powiedz kto, oh, oh. Znam historie zbudowane z braku treści. Ta fabuła już nie trzyma żadnych ram. Grube linie tworzą wszystkie cienkie kreski, więc po co to, po co to, oh, oh. Gadam, gdy powinnam milczeć. Gadasz, małą frazę z klisze, bo dla nas wszystko. I raz, dwa, trzy, hej! I nawet kiedy ból wybijamy znów, te same fale. Cichy mur zabiera ci na ból, uśmiech ja nie chcę. I nawet kiedy ból wybijamy znów, te same fale. Cichy mur zabiera ci na ból, uśmiech ja nie chcę więcej. My tacy sami, a my tacy sami, znów my tacy sami, a my tacy sami, znów my tacy sami, my tacy sami, my tacy sami, a my tacy sami, hej! Dzięki, że przyszliście! Było super!
Budowlano-drogowych Drogbud Andrzej Pecura, Ostrów Mazowiecka. Alan, stacja paliw Wrochna, Brok, Dom wczasowy Nadrzecze, Łucja Jóźwik, Brok, Zakład remontowo-budowlany Waldemar Brzostek, Ostrów Mazowiecka, Firma handlowo-usługowa Liński, Tomasz Liński, Ostrów Mazowiecka.
Kilka wspomnień, ulotnie, tak ulotnie. Przepływa wieczór, kiedy jesteś tu. Przyzwyczaiłaś mnie do takich słów i nie przyciągasz mnie jak niebo znów. Tak wysoko, a ty ze mną dzisiaj tańczysz i jutra nie ma. I wszystko jest na tak, kiedy się pozbiera. Możemy tylko tańczyć, więc tańczmy co noc. Niech patrzy na nas każdy, już tańczmy co noc. A ty ze mną dzisiaj tańczysz i jutra nie ma. I wszystko jest na tak, kiedy się pozbiera. Możemy tylko tańczyć, więc tańczmy co noc. Niech patrzy na nas każdy, już tańczmy co noc. Rzucasz mi serię krótkich spojrzeń. Coś jest na rzeczy i to bez dwóch zdań. Mieszasz mi w głowie coraz mocniej. I tak przemykasz obok raz po raz, bo to do ciebie niepodobne i nie pasuje tutaj żadne zdań. Bo jutra zdążą już zapomnieć i dobrze. A ty ze mną dzisiaj tańczysz i jutra nie ma. Nie wszystko jest na tak, kiedy się pozbiera. Możemy tylko tańczyć, więc tańczmy co noc. Niech patrzy na nas każdy, już tańczmy co noc. A ty ze mną dzisiaj tańczysz i jutra nie ma. Nie wszystko jest na tak, kiedy się pozbiera. Możemy tylko tańczyć, więc tańczmy co noc. Niech patrzy na nas każdy, już tańczmy co noc. Czuję się bardziej paradoksalnie. Za każdym razem, nie na zawsze. Czuję się bardziej paradoksalnie. Za każdym razem, nie na zawsze. W kieszeniach pochowane na bilety drobne. Zawraca mi głowę i tak nic nie powiem. Chcę tryb samolot cały dzień. Bo nie musimy nic, oby wszystko nam zagrało. I zawsze tak jak dziś, bądźmy co by się nie działo. Nieważne to co wczoraj, dziś lećmy po świt. Bo nie musimy nic, jeszcze nie szukają nas wszędzie, byle nie tu. Byle nie tu. Na horyzoncie zmiany, tylko te Dobre. Wieczorem zatańczymy, znów złapiemy oddech. Opowieść zapomnę, niech dzieje się cokolwiek. Mam tryb samolot cały dzień. Bo nie musimy nic, to by wszystko nam zagrało. I zawsze tak jak dziś, bądźmy, co by się nie działo. Nieważne to, co wczoraj, dziś lećmy po świt. Bo nie musimy nic, jeszcze niech szukają nas. Bo nie musimy nic, to by wszystko nam zagrało. I zawsze tak jak dziś, bądźmy, co by się nie działo. Nieważne to, co wczoraj, dziś lećmy po świt. Bo nie musimy nic, jeszcze niech szukają nas. Będzie byle nie tu. Tak jest. Byle nie tu. Bo nie musimy nic, to by wszystko nam zagrało. I zawsze tak jak dziś, bądźmy, co by się nie działo. Nieważne to, co wczoraj, dziś lećmy po świt. Bo nie musimy nic, jeszcze niech szukają nas. Będzie byle nie tu. Byle nie tu. Byle nie tu.